Yo, siemanko, ja jestem Benek, my mamy poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień Tech Newsem, ale cały czas zaczyna się, bo zaczyna się młyn e, świeżych wiadomości, a ja taki młyn troszeczkę lubię, no bo jednak, wiecie, jak nic się nie dzieje, jak się sezon ogórkowy zaczyna, no ale właśnie, paradoksalnie kiedyś istniało coś takiego jak sezon ogórkowy, a mianowicie okres wakacyjny, w którym nie wychodziły żadne testy i na YouTubie de facto niewiele się działo, YouTuberzy jeździli sobie na urlopy i tak dalej, i tak dalej. W dzisiejszych czasach już się to troszeczkę zmienia. Po pierwsze, zresztą, znaczy to nie jest tak, że ktoś jeździł na urlopy jakoś mocno, ale te, nie było takiego gorącego okresu, nie? Jak gorący okres jest, gdzie na przykład jest premiera R T X-ów, do tego często jest premiera R X-ów, a jeszcze często w tamtym czasie jest premiera procesorów. I tacy YouTuberzy czy e, prasa zajmująca się testowaniem sprzętu, no to ma taki zajob pracy, że to jest masakra. I, i ja nie akurat, nie? Ja, ja, ja nie mam jeszcze dostępu do takiej ilości sprzętów, a z drugiej strony też uważam, że jest masę youtuberów, którzy robią i dużo lepsze sprzęty ode mnie i zawsze będą to robić, bo ja podejście do sprzętu i do testów mam zawsze takie, ja przetestuję to jak ja to używam i wyrażę na ten temat swoją opinię. Bardzo subiektywne podejście do testów, gdzie sam na przykład uwielbiam czytać testy bardzo obiektywne, czyli ja nawet nie czytam często tekstu żadnego testu, tylko patrzę wyniki i na podstawie obiektywnych wyników, e, to bo wyniki jakby z benchmarków są obiektywne, e, chociaż nie zawsze, bo benchmark też może być, były tam takie jaja, nie? Że jest coś tam Intel z tym Ashes of Singularity, że tam ten, dobra, no tak były tam, czyli teoretycznie benchmark niekoniecznie musi być obiektywny, ale gry już na przykład są obiektywne. Chyba że zaczniemy tutaj rozpatrywać to pod kątem jakim, że no a ci producenci wolą optymalizować pod takich, a ci pod takich, i wiecie, i to, i to, to i wtedy może się okazać, że nic na świecie nie jest tak prawdziwie obiektywne i generalnie byłoby to w jakimś tam dalece filozoficznym stwierdzeniu jak najbardziej prawdą. Dlatego dla pewnego uproszczenia przyjmijmy sobie, że testy w grach są obiektywne. No i jakby dlatego patrzę na takie obiektywne wykresy i wyciągam subiektywną opinię. Zresztą, jak każdy, to jest autentycznie zawsze tak działa. Ale dobra, nie w tym kierunku. Ja bardziej chciałem powiedzieć o tym okresie ogórkowym. Kurde, włosy mi tu tak sterczą, wiecie, siedzi człowiek cały dzień w tych słuchawkach i potem ściąga do nagrania i taki pff. Ale cieszę się, że jeszcze ma co sterczyć, bo ubywa, ubywa. No ale dobra, nieistotne. Ja chciałem powiedzieć o tym okresie ogórkowym, że jak często był w tym okresie, no to nie było takiego youtubera jak ja. W sensie w Polsce. A przynajmniej ja nie kojarzę, żeby był. Czyli Mówiło się dużo o sprzęcie, który już wyszedł, ale nie mówiło się o sprzęcie, który nadchodzi. No właśnie, a w tym okresie takim powiedzmy ogórkowym, gdzie nie wychodzi żaden sprzęt, dużo jest plotek na temat tego, co nadejdzie po tym okresie. Nadejdą e, procesory od Intela i, i to jest kolejna generacja procesorów Intela, do której ja podchodzę na zasadzie o, nic ciekawego. Jak jarałem się na przykład premierą dwunastej generacji. W ogóle miałem tak, że dziesiątą się jarałem, zresztą miałem procka z dziesiątej, to w ogóle było fajne. Ósmą się jarałem. Pamiętam, z Skylake'ami się jarałem, ale wtedy to była taka przygoda moja, od nowa wracałem do jarania się kompami. Z takiego, gdzie mój pierwszy komp złożyłem sobie na pierwszej generacji, potem taką miałem przerwę, młodym człowiekiem byłem, różnymi rzeczami się interesowałem, a potem wróciłem od Skylake'a. Następną taką generacją, która naprawdę mnie zainteresowała, był właśnie yy, ósma generacja, osiem siedem zero zero K, którego też miałem. Yy, Później właśnie dziesiąta generacja, czyli tak co drugą generację widać, że się troszeczkę interesuje, jak Windowsem, ale wiele z tych generacji mnie zaskakiwało pozytywnie i tak jak na przykład, no zresztą z A M D zaczyna też tak być, że co druga jest ciekawa, ale co druga w takim kontekście, że wiecie, seria pięć tysięcy była nudna, ale pięć tysięcy trzy D, no tam był tylko jeden procesor, ale no wychodzi na to, że wychodzi drugi w ograniczonym nakładzie, ale może będzie w większym w przyszłości, jak ten się dobrze sprzeda. Ehm, może będą Ryzen dziewięć. Dobra, seria siedem tysięcy Ryzenów, hmm, ziew, jakby nie pokazały mi tego, czego oczekiwałem. A seria siedem tysięcy trzy D, no to już co innego. Z Intelem mam podobnie. Z Intelem miałem takie ziew przy jedenastej generacji, a okazało się, że wiecie, znaczy to nie było też takie do końca ziew, dobra, ziew miałem większy przy trzynastej generacji, to dobrze nam pokaże tą perspektywę, bo w ogóle jakby potem myślę sobie, no wszedł Alder Lake, nie? I to było faktycznie przełomowe. Mamy D D R pięć, mamy nową architekturę, rdzenie efficiency, performance i tak dalej, i tak dalej, dzieje się, nie? Coś ciekawego. Trzynasta generacja, no myślę sobie, procesor na tą samą podstawę, generalnie architektury takie same, po prostu dostaniemy więcej rdzeni. Pozytywnie byłem zaskoczony tym, jak się zwiększyła wydajność tych procesorów. I na początku z czternastą generacją to już w ogóle miałem ziew. Z czternastą w sensie jak się dowiedziałem, że to będzie Raptor Lake Refresh, bo na samym początku jak miał być to Meteor Lake, to bardzo na czternastą generację czekałem. Tak jak teraz bardzo naprawdę czekam na Arrow Lake'a, czyli piętnastą generację, która wyjdzie dopiero tak naprawdę za półtora roku, pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Na to absolutnie czekam. Ale zaczynam widzieć, że znowu pozytywnie może zaskoczyć mnie, e, czternasta generacja, czyli ten refresh, gdzie do tej pory, jak Wam o tym mówiłem, to mówię, no refresh, pewnie podkręcą zegary, pewnie coś tam i faktycznie tak będzie pod jednym względem. Ale, ale wyciekły wyniki wydajności i siódemki, e, czternaście siedemset K. I co tutaj znajdujemy ciekawego? Procenty, jeżeli chodzi o przyrost mocy, troszeczkę mało mnie interesują. Mamy wzrost zaledwie w single core i to w benchmarkach, czyli w grach ta zmiana będzie jeszcze mniej odczuwalna, o trzy procent, tu prawie cztery procent w C P U Z, w Cinebenchu o trzy procent. Multicore mamy zwiększony i to jest ciekawa rzecz. Multicore w C P U Z osiemnaście procent, w Cinebenchu, e, szesnaście procent. I uwaga, co jest tutaj ciekawego? A mianowicie dla mnie ciekawe jest to, że tutaj zwiększa się ilość rdzeni efficiency z ośmiu na dwanaście. Więc już taka i siódemka czternastej generacji będzie wydajniejsza niż, e, moja i dziewiątka dwunastej generacji, bo ona ma tą konfigurację, znaczy już była wydajniejsza trzynasta generacja, e, bo, bo konfiguracja osiem plus osiem taka sama, jednak nowsza technologia. No a teraz już na pewno będzie wydajniejsza, bo będzie miała osiem plus dwanaście. I uwaga! I właśnie to dwanaście daje mi tutaj do myślenia. Dlaczego? Bo po raz pierwszy pojawia się konfiguracja, która nie jest wielokrotnością ósemki. I poprawcie mnie, jeżeli się mylę. W komputerach desktopowych prawie jestem na sto procent pewny, oczywiście ręki nie dam sobie uciąć, zbyt bardzo jestem do nich przywiązany, e, a zawsze mogę się mylić, zawsze dopuszczam taką możliwość, ale w komputerach desktopowych nie ma konfiguracji, która byłaby wielokrotnością czwórki, czyli cztery, znaczy no, są ósemki, nie? Ale pieprzę głupoty, to wszystkie są wielokrotnością czwórki, co za tym idzie wielokrotnością dwójki i tak dalej. Pieprzę głupoty, w sensie nie ma czwórki, nie ma procesora z czterema rdzeniami efficiency. Na pewno nie w trzynastej generacji, czy w dwunastej i piątka, o, teraz muszę szybko sprawdzić. Teraz muszę to szybko sprawdzić. Hmm. Rodzina procesorów Core i piątki. Czy i piątka dwunastej generacji, dwunastej generacji, dwanaście sześćset K. Mogłem to sobie też wpisać. Dobra, tu mam dwanaście sześćset, ale do, dobra, jest dwanaście sześćset. Dobra, ma cztery rdzenie. Cała moja narracja w pizdu, ale dobrze, że sobie przypomniałem w trakcie odcinka, a nie poleciałem sobie tą narracją dalej. Natomiast i tak to nie zmienia pewnego, pewnego wydźwięku tej narracji, którą tutaj chciałem powiedzieć. Mamy dwanaście e, rdzeni efficiency zamiast ośmiu w, w w procesorze i siedem dwanaście, przepraszam, czternaście siedemset K. I to może oznaczać, że te ilości rdzeni efficiency zwiększą się do ośmiu. W, zresztą i piątka już miała osiem. No, no, walić. Ale może pojawić się coś ciekawego, bo i piątka może dostać konfigurację osiem plus osiem, tak jak wcześniej miała i siódemka. Czy tak się z-, zadzieje, tego nie wiem. To by było naprawdę genialnie dla i piątki, ale ja większej nadziei tutaj upatruję w i trójce. Naprawdę, jakby i trójka dostała cztery rdzenie performance, cztery rdzenie efficiency, no to by było coś. Tani procek, naprawdę jakby był bardzo tani, tak za cztery stówy, w takiej konfiguracji to naprawdę by nieźle, nieźle się działo. Co prawda mamy już sporo tanich procków, bo za sześć stów mamy Ryzena pięć tysięcy sześćset X do wyrwania. E, mamy te wszystkie z, z serii czterysta Intele, czyli jedenaście, czterysta dwanaście, czterysta trzynaście, czterysta. Jak to będzie czternaście czterysta, to jeszcze się przekonamy, ale zwiększenie tej ilości rdzeni, e, w tej i siódemce sprawia, że mam nadzieję na zwiększenie ilości rdzeni w i piątce, na osiem rdzeni performance. To byłoby coś, bo wtedy, ro-, bo wiecie, teraz musiało być tak, że i piątka miała sześć rdzeni, e, performance, osiem efficiency, no bo i siódemka miała osiem performance i osiem efficiency, więc i piątka nie mogła mieć ośmiu performance, bo była tak naprawdę i siódemką. W laptopach takie rzeczy się dzieją, no ale w desktopach jednak to nie przejdzie. Teraz, kiedy i siódemka zaczyna odznaczać się większą ilością rdzeni efficiency, no to i piątka mogła awansować by na procesor, e, ośmiordzeniowy, jeżeli chodzi o rdzenie performance. A to nawet by mogło prowadzić do tego, że i trójka awansowałaby do procesora, który ma sześć rdzeni, em, performance. A to już naprawdę zaczynałoby naprawdę, naprawdę ciekawie wyglądać. Dajcie znać, co o tym myślicie, bo no powiem Wam szczerze, jak na samym początku, tak jak mówię, miałem takie troszeczkę ziew, jeżeli chodzi o czternastą generację. I to takie ziew, jakiego nie miałem od dawna, bo na zasadzie refresh. Hmm. No, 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 co to przyniesie? A teraz jak widzę, że to nie będzie polegać tylko i wyłącznie na podkręceniu zegarów, ale też na zmianach konfiguracji rdzeniowych, no to może być naprawdę, naprawdę ciekawie. I jestem bardzo ciekawy, co z tego wyniknie. Zupełnie inną sprawą jest to, że moim zdaniem teraz rynek troszeczkę kuleje i nie sądzę, żeby to były procesory, które dobrze się sprzedadzą, bo sam osobiście mam takie wrażenie, że upgrade procesora, wiecie, ja mówię często o kwestiach upgrade'owych, no ale ktoś będzie składał kompy od początku. No to jeżeli ktoś będzie składał kompy od początku, no to faktycznie taka czternasta generacja może być dla niego w jakiś sposób atrakcyjna na tle rywalizacji z Ryzenami z dopiskiem trzy D. Zwłaszcza że też w tych procesorach zwiększa się ilość pamięci cache do dwudziestu ośmiu megabajtów cache'u L dwa i trzydziestu trzech cache'u L trzy, więc Nieznacznie o kilka mega, ale jednak jest tej pamięci cache'u więcej w tych prockach, więc też te cache'olubne gry nie będą tutaj troszeczkę lepiej śmigać. T D P standardowo sto dwadzieścia pięć watów, no i mamy standardowo, znaczy standardowo, no tak nie standardowo, ale pięć i pół gigaherca na tym procku, tylko to chyba chodzi o mm, taktowanie na jednym rdzeniu. No, powiem Wam szczerze, jeszcze raz to powtórzę, strasznie się tutaj powtarzam, że miałem mech na samym początku, a teraz czekam na te procki. Naprawdę czekam z wytęsknieniem, aczkolwiek sam już wiem, że na przykład swu-, swu-, w swoim kompie, e, długo nie będę dokonywał zmiany, już na przykład szybciej do platformy testowej wyląduje czternasta generacja, o ile wyląduje, ale z kolei, e, w moim kompie, no tutaj siedzi dwunasta generacja i ten komp czeka na czternastą generację, na Arrow Lake. Tam się będzie działo i wtedy być może jakieś upgrade'y wlecą, być może jakaś potężna jednostka stanie za moimi plecami. W ogóle ostatnio, nie wiem czy widzieliście, filmik Czugi, e, i Komputronika zrobili komputer na ścianę i sobie pomyślałem, kurde, to jest to. Taki komputer na ścianę by mi tu siadł. Więcej miejsca troszeczkę by się na biurku zrobiło, no bo nie czarujmy się, nie wsadzę kompa pod biurko. Po pierwsze, jest to dla mnie element scenografii, bo nagrywam te filmy, a po drugie, e, no też wiesz, czyściej i tak dalej, też lubię się na niego patrzeć, mam takie zboczenie. A kto z nas nie ma komputerowców? Kto z nas nie ma? A na ścianie, no tylko jest taki problem, że to biurko jeździ, chociaż ostatnio z tego nie korzystam, bo teraz je podparłem sobie takimi deskami, że jak ono zjeżdża na sam dół, opiera się i bardzo, bardzo jest stabilne, jak nieruchome biurko. No ale jak pojedzie do góry, to całe chodzi. Nie jeżdżę nim do góry, bo te deski by mi spadły. Jak są dociśnięte, to się trzymają. Po prostu jak sobie załatwię takie malutkie szafeczki, które będą ładnie stały i to jak biurko będzie dojeżdżało na sam dół, będzie się opierało na tych szafeczkach, no to wtedy zacznę nim jeździć. A jak zacznę nim jeździć, zacznie się rodzić problem, co byłoby z takim komputerem na ścianie wtedy. No, to samo z monitorem. Też bym chciał go wrzucić na ścianę, wiecie, cofnąć troszeczkę ten monitor. Czy ten, czy jakikolwiek inny, ten jest testowy, więc, więc prawdopodobnie inny. Eee, żeby tego miejsca tutaj było więcej. No ale co z jeżdżącym biurkiem? Już widziałem takie, są takie uchwyty do telewizorów, które jeżdżą góra-dół i na takim uchwycie można byłoby i kompa wrzucić, i monitor. Ale o tym sobie jeszcze być może pogadam. To, by, to jest temat na rok dwa tysiące dwudziesty piąty dla mnie, czyli po premierze R T X-ów serii pięć tysięcy i po premierze Inteli czternastej generacji. Tak, cały czas jestem fanboyem Intela i Nvidii. Cały czas. To się nie zmienia. Znaczy nie jestem fanboyem, ale nadal wolę ich sprzęty. Pomimo tego, że jeżeli na przykład byłbym graczem i kupowałbym kompa typowo do grania, to w tym momencie kupiłbym coś na Ryzenie z serii X trzy D. Czy to Ryzenie serii siedem tysięcy, czy jakbym miał mniej zasobny budżet, to na Ryzenie z serii pięć tysięcy osiemset X trzy D. Eee, takie jest moje zdanie. Tak mi się wydaje, żebym tak zrobił, jeżeli bym kupował tak stricte pod granie.
Co bym koniec końców zrobił, to nie wiem, w ogóle muszę zacząć te zestawy składać, bo wbrew pozorom ja nie jestem aż tak bardzo na bieżąco z, ze sprzętem. Jak się nie składa komputerów, nie konfiguruje zestawów, to cenowo nie wie się, jak się to wypada. Wiecie, wydajnościowo, no to mniej więcej wiem, ale nie jestem na bieżąco z cenami, jak one się kształtują w sklepach, jak kształtują się ceny yy, pamięci, znaczy pamięci RAM to do, do wszystkich idą tak dalej, ale płyt głównych, procesorów, jak te platformy wyglądają, yy, bo wyda-, jakby wydajnościowo, co z sobą połączyć, no to oczywiste jest, że to wiadomo, no bo z tymi wydajnościowymi kwestiami jestem na bieżąco. Natomiast cenowo nie wiem i sam w sumie teraz nie wiem, czy te X trzy D się opłacają najbardziej, czy może jakiś um, i piątka, nie wiem, trzynaście sześćset K albo coś takiego. Nie mam pojęcia. Bo też kwestia ceny jest bardzo w tym przypadku istotna. No nic, czekam na e, Meteor, e, przepraszam, Raptor Lake i Refresh. E, nie sądziłem, że to powiem. A, no i na Meteor Lake. I paradoksalnie bardziej niż na desktopowo, chociaż jestem pececiarz, nie? Wiadomo, ale ostatnio mam takie, taką zajawkę na te ultrabooki i tak dalej. I wiedząc, jak będą, wy-, że do laptopów trafią nowe Meteor Lake'i w nowych konfiguracjach, z kartami gra-, z takimi układami graficznymi de facto jak w desktopowych kartach Intela, no w, jak w A trzysta osiemdziesiąt, to ja czekam oczywiście dużo, dużo bardziej na laptopowe Meteor Lake'i. To będzie naprawdę ciekawe i tak jak teraz testowałem troszeczkę tych laptopów z Intel Evo, o dziwo na dwunastej generacji głównie zamiast na trzynastej, tak czekam na tą, na te Meteor Lake'i, na czternastą generację w układach takich laptopowych. Nie mogę się naprawdę doczekać i tutaj jak wyjdą jakieś laptopy, to nie będę nawet czekał na jakąś propozycję recenzji, tylko będę, wydaje mi się, chciał od razu sobie wypożyczyć takiego laptopa i przetestować, bo nie mogę się doczekać, jak to będzie wyglądało. Zwłaszcza jeżeli chodzi o tą zintegrowaną kartę graficzną. Pamiętam, jak wychodziły procesory z tymi dziewięćdziesięcioma sześcioma jednostkami E U, też byłem ciekawy, też przeprowadzałem test, e, takiego laptopa, mm, gdzieś sobie go wypożyczyłem, już nawet nie pamiętam od kogo, u siebie na kanale. E, tak teraz też będę chciał na tych już nowych rdzeniach X I od Intela, ośmiu jednostkach X I, które będą się znajdować na takim procesorze, przetestować sobie laptopa. No nic, lecimy, lecimy z tematem. osiemnaście minut gadania, trochę długo, już późno. Późna godzina, trzeba iść spać, jutro do roboty z samego rana, nie? Wy też? Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Znośnego wtorku Wam życzę. Yy, mam nadzieję, że poniedziałek, jak to poniedziałek, nie jest zbyt dobrym dniem, ale że minął Wam w porządku. I nawet, nawet, nawet. Chociaż dużo pracy. Kurczę, muszę dla Was live'y zacząć robić. Zawsze we wtorki się spotykaliśmy wieczorem na live'ach.
E, dzisiaj jest poniedziałek, nie wtorek. Ale nie, no we wtorki może nie, ale w środę? Może raz w tygodniu bym zaczął robić. W środę albo w czwartek. O. W czwartek na przykład bym zaczął robić. No, to jest dobry pomysł. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. E, no i cóż, widzimy się jutro w kolejnym Techniusie. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy. Dajcie znać, czy ktoś z Was czeka na ten procesor. Napiszcie w komentarzu technokracja, jak wytrwaliście do tego momentu. A na pocieszenie Wam jeszcze powiem, że zwycięzca konkursu jeszcze się nie zgłosił. Jutro, no, poczekam do środy. W środę napiszę posta i jak się nie zgłosi do końca tygodnia, czyli do niedzieli, wybieram następnego zwycięzcę potencjalnego. Dobra, dzięki wielkie. No i do zobaczenia jutro w kolejnym filmie. Cześć!